Szanowni Państwo, dziś siódmego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odwiedziliśmy cmentarz w Rudawie. Dla nas, ale nie tylko dla nas, dla wielu środowisk związanych z księdzem Tadeuszem jest to miejsce wyjątkowe. Tutaj spoczywa ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski. Obok Zofii Tetelowskiej, obok fundatorki Fundacji imienia Brata Alberta spoczął w styczniu tego roku, a dzisiaj kończyłby swoje sześćdziesiąte ósme urodziny. Urodziny, których niestety nie doczekał. Bardzo nam go brakuje, bardzo za nim tęsknimy, a wyrazem tej tęsknoty, ale też pragnienia tego, aby dziedzictwo księdza Tadeusza nie poszło w zapomnienie, aby było kontynuowane i pielęgnowane, wyrazem tego wszystkiego jest film dokumentalny o księdzu Tadeuszu, jego życiu, działalności, nad którym pracujemy. Chcielibyśmy, aby był to film profesjonalny, aby był to film jak najlepszy w miarę naszych możliwości, a nie udałoby się to bez Państwa wsparcia. Film dokumentalny o, o księdzu Tadeuszu powstaje tylko i wyłącznie dzięki wsparciu naszym darczyńcom z tego wyjątkowego miejsca, z miejsca tuż przy grobie, właściwie w kaplicy, w której znajduje się, w której znajduje się grób księdza Tadeusza. Zwracam się do Państwa z ogromną prośbą i z apelem o wsparcie tego filmu. Mam nadzieję, że wkrótce uda nam się sfinalizować nasze prace i już wkrótce zaprosić Państwa na premierę tego filmu. Mamy nadzieję, że będzie to film, który nie tylko dobrze podsumuje życie i działalność księdza Tadeusza, ale będzie zachętą do naśladowania, do propago-, do propagowania pewnych cnót, pewnych wartości, którymi on się w życiu kierował, którymi też innych w życiu swoim zarażał. My jako Stowarzyszenie Wspólnota i Pamięć pamiętamy księdza Tadeusza głównie z tych kresowych działalności e, i patriotycznych, ale pamiętajmy, że to jest wycinek całego życia księdza Tadeusza, tak bogatego życiorysu, o którym chcemy Państwu powiedzieć. Jeszcze raz z tego wyjątkowego miejsca, z Rudawy, z cmentarza, z przygrobie księdza Tadeusza serdecznie Państwa pozdrawiam i jeszcze raz apeluję o wsparcie zrzutki na film dokumentalny o księdzu Tadeuszu, o wsparcie również innymi formami. Wszystkie informacje na ten temat mają Państwo w opisie tego filmu. Paweł Zdziarski, kłaniam się nisko. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z cyklu Na planie o filmu o księdzu Tadeuszu. Staramy się cyklicznie podawać Państwu informacje o tym, na jakim jesteśmy etapie, a mam nadzieję, że wkrótce zdradzimy więcej szczegółów.